Czy myśli rzeczywiście mogą być natrętne? Czy negatywne myśli rzeczywiście mogą Ci zaszkodzić? No i przede wszystkim, jak sobie radzić z jednymi i drugimi, kiedy je masz. Chodź, opowiem Ci, co się będziesz męczył. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dominik Waszek, kłaniam się nisko. Tematem natrętnych myśli zajmowałem się troszeczkę przy okazji nagrywania materiału dotyczącego somatów kilka lat temu. Więc część z Państwa być może już tą treść trochę zna. Ale ponieważ tam tylko ten temat został odrobinkę liźnięty, a Państwo nadal dosyć często pytacie o to, jak radzić sobie z natrętnymi myślami, no to postanowiłem przyjrzeć mu się trochę bliżej i trochę bardziej się wgłębić w temat właśnie natrętnych myśli. I o tym dzisiejszy materiał będzie. Zacznijmy od tego, co najważniejsze, czyli czy istnieją natrętne myśli w ogóle, czy myśli mogą być natrętne? No i odpowiedź na to pytanie jest całkiem prosta. Otóż nie. Myśli są pewną swego rodzaju formą energii, która wierzymy, że przychodzi nam do głowy, choć to nie jest do końca wyjaśnione. Jest to pewna forma energii, natomiast jeśli masz natrętne myśli, to natrętem jesteś ty. Ty jesteś natrętem, dlatego i przez to, że bardzo natrętnie nie chcesz tych myśli myśleć. Czyli coś przychodzi ci do głowy i tak ten mechanizm mniej więcej działa, że coś przychodzi ci do głowy, a ty nie chcesz i upierasz się, żeby tego czegoś nie myśleć. I im bardziej się upierasz, tym bardziej ta myśl staje się natrętna. Nie dlatego, że ona sama w sobie jest natrętna, tylko że ty tak natrętnie nie chcesz jej myśleć. Więc wiedząc to, idźmy kawałeczek dalej. Mianowicie pojawia się bardzo ważne pytanie, czemu u diabła ktoś miałby nie chcieć, tak bardzo nie chcieć, myśleć jakiejś myśli, która przychodzi mu do głowy. Powodów jest kilka, nawet nie kilka, myślę, że są miliony powodów, bo miliony ludzi mają ten problem i każdy jest trochę inny i każdy te powody w związku z tym też ma trochę inne. Ale z mojej praktyki terapeutycznej, wieloletniej już, płyną wnioski mniej więcej takie, że są takie dwie grupy tych powodów. Te powody są dwa albo bardzo podobne, można je zakwalifikować do dwóch grup, do dwóch takich prapowodów tego, dlaczego nie chcemy myśleć tego, co przychodzi nam do głowy. Powód pierwszy jest oczywiście oczywisty. Chodzi o to, że nie chcemy się źle czuć. Czyli mechanizm działa mniej więcej tak. Przychodzi mi coś do głowy, pomyślę sobie o czymś i w związku z treścią tego, o czym pomyślałem, zaczynam czuć jakiś rodzaj dyskomfortu. To nie musi być lęk, choć często jest.
To może być rozpacz, to może być smutek, to może być złość, to mogą być wszelkie inne emocje, ale nie chcemy ich myśleć. Nie chcemy ich myśleć, bo nie chcemy się źle czuć. Chcemy się czuć dobrze. No to żeby się czuć dobrze, co trzeba zrobić? Przestać je myśleć. Nie? Odsunąć je od siebie, w jakiś sposób się ich pozbyć. No i problem gotowy, bo właśnie to pozbywanie się powoduje, że te myśli stają się natrętne, ponieważ dajemy ogromną energię, ogromne znaczenie przywiązujemy do tej myśli. No i im bardziej jej nie chcemy, tym bardziej ona staje się natrętna. Działa to trochę tak i myślę, że to jest dobra metafora, żeby jakby uzmysłowić Państwu, jakie to jest proste. Jeżeli wyobrazimy sobie, że myśli, które przepływają przez naszą głowę, że te myśli to jest coś w rodzaju rzeki. Powiedzmy, że jest to rzeka, gdzie płynie sobie woda, a my stawiamy tamę na tej rzece, no to wiadomo, co się stanie, nie? Przed tamą ciśnienie będzie znacznie większe niż za tamą, w związku z czym ta woda będzie się piętrzyć, będzie pewnie z czasem albo się przeleje, albo zacznie przeciekać. I to jest mniej więcej to, co się dzieje z natrętnymi myślami. Nie? One stają się coraz bardziej natrętne i w końcu włażą, albo przeciekają, albo się przelewają, albo coś tam. I wtedy oczywiście budujemy kolejną tamę, albo staramy się wzmocnić tą tamę, która już jest, żeby iść dalej tą drogą, czyli nie myśleć tych myśli. Jeszcze ciekawiej dzieje się w momencie, kiedy te myśli, które uważamy za natrętne, wyrażone są w formie pytania. A najczęściej są, najczęściej tak się dzieje, szczególnie w przypadku myśli, które towarzyszą stanom lękowym. One są zazwyczaj w formie pytania. Na przykład, a co jeżeli? Nie? Czyli co będzie, jeśli stanie się XYZ? Coś, czego nie chcę, coś, czego się obawiam. Nie? Albo a co zrobię, jeśli? Prawda? Czyli jest jakby ten warunek, że te rzeczy mogą się stać, no i co wtedy? I wtedy, moi drodzy, jeżeli stosujemy ten mechanizm tamy i staramy się zablokować te myśli, no bo tak to jest, nie? Przychodzi mi do głowy pytanie, a co jeżeli XYZ się stanie, ale ponieważ ja nie chcę myśleć dalej o tym, co będzie jak się stanie, bo się zaczynam źle czuć, no to staram się odsunąć tą myśl i nie odpowiadam na to pytanie. Teraz, jeżeli nie odpowiadam na to pytanie, to nie tylko buduję większą tamę, ale podnoszę problem do kwadratu, bo nie tylko buduję większą tamę, ale również mój umysł podświadomie dochodzi do przekonania, że sobie z tą sytuacją nie poradzę, jeżeli ona się zdarzy. I teraz dlaczego? No bo jeżeli ona się nie zdarza, tylko ja o niej myślę, zadaję sobie pytanie, co się stanie, jeśli X, Y, X, Y, Z i nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć, nie odpowiadam na to pytanie, to znaczy, że nie znam na nie odpowiedzi. Jeżeli nie znam na nie odpowiedzi, to znaczy, że gdyby taka sytuacja się zdarzyła, to też nie będę znał odpowiedzi na to pytanie i też nie będę wiedział, co zrobić, a jak nie będę wiedział, co zrobić, no to sobie nie poradzę. To powoduje powstanie kolejnego jakby kroku, kolejnej sytuacji, że to coś, co było w pytaniu, a co jeśli, ta sytuacja X, Y, Z, która mogłaby się zdarzyć, nagle wydaje się o wiele, wiele większa. Wydaje się o wiele, wiele większa, bo twój umysł podświadomie doszedł do wniosku, że z tym sobie na pewno nie poradzi, no bo nie wie, co zrobić, nie? Więc tak to mniej więcej działa. To są szczególnie trudne i szczególnie niebezpieczne myśli, które są wyrażane pytaniami. Zastanówmy się, co by było, gdybyśmy odpowiedzieli sobie na to pytanie. O tym za chwilę jednak. Najpierw przyjrzyjmy się temu drugiemu powodowi, dla których ludzie nie chcą myśleć tego, co przychodzi im do głowy. I tymże drugim powodem jest couching. Couching, moi drodzy, o tym, co to jest couching i czym się różni od coachingu, który czasami bywa całkiem wartościowym narzędziem, opowiem Państwu przy okazji innego materiału, tak sądzę. Myślę, że jak siądę na motor, to się wkurwię i pewnie będę miał taki rancik na temat couchingu. Na razie dla dobra tego filmu zostańmy przy takiej rzeczy. Otóż od kilku albo kilkunastu lat coraz bardziej modny i popularny staje się pewien nurt myślenia. Mówię o tym, o psychologii oczywiście. Taki nurt myślenia, który ma swoje powody, ale to mówię, będzie to w innym filmie. Mowa o tym, że coraz więcej ludzi zaczyna wierzyć w to, że ich myśli mają znaczenie. Jest to pierwszy krok do szaleństwa, ale coraz więcej z nas zaczyna myśleć o tym, że myśli mają znaczenie. Co mam na myśli zatem? Otóż mam na myśli taką sytuację. Ten nurt myślowy polega na tym, że przekonuje się nas, że jeśli coś sobie wyobrazisz, jeśli o czymś myślisz, to to coś się stanie. Innymi słowy, że masz tak zajebisty łeb, że wystarczy, że o czymś pomyślisz i to się stanie. Nie? Musisz tylko wystarczająco długo, wystarczająco intensywnie i sprawnie o tym wszystkim myśleć i to, czego chcesz, to, czego pragniesz, się zmaterializuje i stanie. Zajebista wizja, prawda? Zajebista. No tylko, że ma ciemną stronę, bo ciemna strona jest taka, że jeżeli myślisz o tym, czego nie chcesz, to to też się stanie. No jak masz tak zajebisty łeb, że pomyślisz i się stanie, no to jak myślisz o czymś, czego nie chcesz, czego się boisz, czego nie lubisz i nie chcesz, no to wychodzi na to, że też się to musi stać. Nie? No bo jak działa w jedną stronę, to musi zadziałać i w drugą.
No i stąd, jeśli zdarzyło Ci się być zhipnotyzowanym przez coachów i przez takich ekspertów psychologicznych i wziąłeś to jakby for the face value, czyli tak jak to sobie usłyszałeś, no to możesz mieć problem z natrętnymi myślami, bo to, że coś przychodzi Ci do głowy, coś oznacza. To oznacza, że jeżeli sobie pozwolisz na to, nie zbudujesz tej tamy, no to bramy piekieł się roztworzą, demony wylezą i nie wiem, dupa ci odpadnie albo nie wiem, co tam się jeszcze może stać. Nie? W każdym razie będzie źle. Więc jaka jest prawda na ten temat? Powiedzmy sobie szczerze i możecie mi Państwo wierzyć, jestem ekspertem, szamanem z wieloletnim doświadczeniem. Tak serio, dosyć mnie to interesuje od dłuższego czasu, tego rodzaju wywieranie wpływu na świat poprzez sferę mentalną, tak to nazwijmy ładnie. Więc możecie mi Państwo wierzyć, myśli nie mają żadnego znaczenia. W większości przypadków. Oczywiście jest pewne ziarno prawdy w tym, że myślami do pewnego stopnia można wpływać na świat, na fizyczną rzeczywistość. Nie mówię, że tak nie jest, bo tak jest. Chyba każdy albo większość świadomych ludzi ma na swoim koncie takie doświadczenie, że coś takiego się udało. Są też ludzie, którzy potrafią to robić lepiej niż inni, ale tutaj możecie mi Państwo wierzyć, wymaga to bardzo dużej dyscypliny mentalnej, bardzo dużo pracy i ćwiczeń w tej sferze. I to, co najważniejsze, nie ma możliwości, żeby cokolwiek się zmaterializowało, jeśli myślisz o tym i czujesz się źle jednocześnie. Jeżeli masz tak zwane negatywne emocje, czyli czujesz coś nieprzyjemnego dla siebie i myślisz o tym, to jakby jedno drugie blokuje. Teraz możecie mi Państwo wierzyć, ale możecie też sobie to sprawdzić samodzielnie i do tego Was zachęcam. Więc żeby sprawdzić, czy masz tak zajebisty łeb, że pomyślisz o czymś i to się stanie, sugeruję, żebyś przez okres 7 dni po godzinie jak najbardziej intensywnie myślał na przykład o wygranej w totolotka. Nie? Szóstka w totolotka weźmę. Kto by nie chciał, tak? Każdy chyba by chciał. Więc myśl przez tydzień, albo jeśli chcesz to 2, albo nawet miesiąc, godzinę dziennie, sumiennie myśl o tym, że wygrywasz szóstkę w totolotka. Żeby wykluczyć ten element przypadku w tym, proponuję, żebyś nie wysyłał kuponu. Nie? No bo skoro wystarczy to, co myślisz, żeby to zmaterializować, no to przecież wszechświat sobie powinien poradzić, nie? I nie wiem, bańka albo więcej się znajdzie na Twoim koncie bez wysyłania kuponu. Więc proponuję, żebyście sobie Państwo zrobili taki eksperyment, jeśli nie dowierzacie temu, co mówię. I wtedy zobaczymy, nie? Po miesiącu albo będziesz obrzydliwie bogaty, czy bogata, albo okaże się, że jednak nie ma się czego Nie ma się czego bać i można czasami myśleć negatywnie. Nie? Zobaczmy, co się stanie. Za trudne? No to spróbujmy czegoś łatwiejszego w takim razie. Weźmy na przykład, spróbuj myśleć również, zrobić tą samą procedurę, nie? Czyli myśleć godzinę dziennie przez tam miesiąc, tydzień, ile tam chcesz i spróbuj dzięki temu, wyłącznie dzięki temu, być na przykład o 15 cm wyższy. Nie? No załóżmy, że bardzo chcesz i tam wejdziesz w te wibracje i zaczniesz myśleć, myśleć, myśleć. Zobacz, czy to się uda. Nie? Tylko żeby być fair, zmierz się przed i po, porównaj wyniki. Zobaczymy, co się stanie. Albo coś jeszcze prostszego, no nie wiem, przekonaj się, czy zacznij myśleć, że ZUS płaci tobie składki na przykład, nie? A nie ty jemu. Nie? Że powiedzmy od przyszłego miesiąca ZUS zaczyna płacić tobie, a nie ty jemu. No. Mówiąc serio, oczywiście, nie, no bo to pół żartem mówię. Mówiąc serio, nie jest to takie proste i jeśli istnieją ludzie, którzy rzeczywiście są w stanie swoim mentalem wpływać na fizyczne realia, to zapewniam Państwa, że jest ich bardzo niewiele. Wymaga to bardzo dużego poświęcenia z ich strony, bardzo dużej konsekwencji, umiejętności, dyscypliny i wow, mnóstwa różnych innych cech i zalet. I na pewno na 100% nie jest możliwe, jeśli myślisz o czymś i czujesz się źle. Wiem, że się powtarzam, ale to ważne, więc czasami niektóre rzeczy trzeba powtórzyć. To oznacza, moi drodzy, że jeżeli tak Wam się wydaje, jeżeli masz jakąś natrętną myśl, która jest straszna i czujesz się źle, kiedy ją myślisz, to spokojnie ją możesz myśleć, nie ma to żadnego znaczenia i nie będzie miało żadnego wpływu na obiektywnie istniejącą rzeczywistość. Kropka. Pora na wyjaśnienie, jak w związku z tym radzić sobie z natrętnymi myślami. No i odpowiedź jest prosta, nie? Bo jeśli Państwo dobrnęliście do tego momentu tego filmu, to już pewnie sami wiecie. Odpowiedź jest prosta i polega na tym, natrętne myśli trzeba myśleć natrętnie. Trzeba myśleć je równie natrętnie albo nawet bardziej natrętnie niż one są natrętne. Tylko nie po łebkach, nie na takiej zasadzie, że no powiedzmy dobra, tam sobie pomyślę i chwilkę i tak dalej. Tylko bardzo proszę, spróbujcie się do tego przyłożyć. Jeżeli przychodzi Ci do głowy myśl, która jest natrętna i której nie chcesz myśleć, to zacznij ją myśleć. Zacznij ją naprawdę myśleć.
Jeżeli przychodzi Ci do głowy pytanie, ta myśl jest wyrażona pytaniem, to tym mocniej zacznij na to pytanie sobie odpowiadać. I znowu, nie po łebkach, nie pobieżnie, tylko wkręć się w to i zastanów się, co jeśli. Jeśli stanie się X, Y, Z, dajmy przykład, boisz się, że nie wiem, że ktoś ci dzieci porwie. Nie? Na przykład. Chociaż to będzie działać w każdym innym przypadku również. Podajemy przykład. Jeżeli boisz się, że ktoś ci może porwać dzieci, to zastanów się i odpowiedz sobie na to pytanie. No właśnie, co wtedy? A co jeśli mi dzieci porwą? No właśnie, co wtedy? Co wtedy zrobisz? Pójdziesz na policję, powiesz im coś, poinstruujesz te dzieci, jak nie dopuścić do tego, żeby zostały porwane, będziesz bardziej uważać na te dzieci. Co wtedy? Co z tego wynika? Potraktuj swoje natrętne myśli nie jako natręta, tylko otwórz im drzwi, zaproś i pogadaj z nimi. Pogadaj z nimi i odpowiedz sobie na te pytania. Prawdopodobnie przez chwilę poczujesz się źle, no ale to jest jeszcze nie koniec świata. Prawdopodobnie przez chwilę poczujesz się źle, ale przynajmniej podświadomie twój mózg będzie wiedział, że potrafisz coś z tym zrobić i że sobie z tą sytuacją poradzisz. Więc potraktuj je serio, pomyśl o nich i zobacz, co to zmieni. Zobacz, co to zmieni. Bardzo proszę, daj mi znać w komentarzach, jeśli Państwo macie taką wolę. Ciekaw jestem Waszych obserwacji na ten temat. No i na koniec jeszcze jedna rzecz, bo ktoś pewnie zaraz powie, że to jest, a co mi to da, to jest jakieś przeciwproduktywne, przeciwkomfortowe i przeciw, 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 przeciw. No i to prawda, oczywiście, że tak. I oczywiście, że również będziesz się bał. Natomiast jeżeli takie coś Ci się przydarzy i jeżeli nie umiesz się bać, jeżeli boisz się tego, że będziesz się bać w wyniku tych myśli, to prawdopodobnie zacznij od tego filmu, który tutaj się wyświetla, bo mówię w nim, jak sobie radzić z sytuacją, kiedy się boisz. Więc zanim zaczniesz wpuszczać natrętne myśli, przyswój sobie to, będzie Ci o wiele łatwiej, bo po co się masz męczyć. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że przynajmniej części z Państwa to jakoś pomoże, a my widzimy się chyba bardzo niedługo w kolejnym takim materiale, w którym postaram się liznąć przynajmniej tematu przekonań, bo jest to jeden z wielkich zabobonów psychoterapii i rozwoju osobistego. W związku z czym następny film o przekonaniach, o tym, czym są, czym nie są, jak je obsługiwać i czy rzeczywiście jest to tak bardzo trudna rzecz, jak się wydaje. Tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia.